Oczko? Które jakie byś chciał oczko? Jedno czy dwa?
4000. Nie no, dwa.
No ile byś chciał tych oczek? Dwa? Takie same? Czy każde inne?
Jedno guzikowe, a drugie, no, to.
Proszę. Pomponowe? Proszę.
To tutaj.
Daj, ja ci wycisnę, bo on trochę ciężko chodzi. Proszę.
I tutaj takie oczko.
Mhm. Obok. Pomponowe, tak? Taką pomoc możecie wykonać sobie w domu z rodzicami, z babciami, z dziadkami, z rodzeństwem starszym lub młodszym.
No.
A może Jasiek zademonstrujemy, jak działa nasza zabawka, co?
Tak. Jakby ja nie dokończyłem tutaj robić, ale nie trzeba, nie trzeba.
No wiem, że jeszcze troszeczkę musimy dokończyć naszą zabawę, ale ten filmik byłby zbyt długi, a chcemy pokazać, na czym polega, tak?
Zbyt długi, więc... Tak.
Cała zabawa. Ja tu taką dziką dmuchajkę Jasiu zaprezentuję, proszę, jak się w nią dmucha. Jasiek, mocno! Brawo! A jeszcze w tą stronę, bo zobacz, ona ma tu oczy. Ja przyklejam trochę więcej zębów. Brawo! A teraz ja może zademonstruję, co jak moja nowa działa. One mogą ze sobą rozmawiać, tak? Brawo, dziękujemy za uwagę.